Pośle.
No, ponieważ zna pan kwestię, w związku z tym myślę, że to będzie ciekawe. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, podczas wczorajszego posiedzenia, jak może państwo pamiętacie, posiedzenia Sejmu zgłosiłem wniosek o wyjaśnienie przez premiera Donalda Tuska, dlaczego uznał za nielegalne stanowisko Izby Sądu Najwyższego w sprawie aresztowania Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika, twierdząc, że członkowie Izby Sądu Najwyższego nie są sędziami. Nie są sędziami. A, a równocześnie decyzję tej samej Izby, tej samej Izby w sprawie wyborów podjętą przez tych samych członków Izby, czyli tych samych sędziów, uznał za legalną. Marszałek Bosak zobowiązał się, że wniosek ten będzie głosowany, ale nie zrealizował tego. Oznacza to, że zostało złamane prawo i zostało złamane w ten sposób, że broniono Donalda Tuska i wspierano nielegalne aresztowanie posłów Kamińskiego i Wąsika. Ja chcę powiedzieć, że jest ukrywane i trzeba zdecydować, albo posłowie zostaną uwolnieni, albo Sejm będzie musiał być wybrany na nowo, bo jedna z tych kwestii jest legalna, a druga jest nielegalna. Jeżeli ci posłowie, jeżeli ci sędziowie są legalni i w związku z tym przyjęli słusznie wybory, to ci sami sędziowie słusznie podjęli decyzję w sprawie tego, że nie wolno aresztować i nie wolno pozbawiać tytułu i uprawnień poselskich pana ministra Kamińskiego i pana ministra Wąsika. Działanie w tej sprawie marszałka Bosaka jest niedopuszczalne i wstyd mi, że coś takiego się dzieje.
Dziękuję bardzo, panie.